Montaż okładziny elewacyjnej o strukturze lameli oraz ryfli. Okładziny elewacyjne Greinplast o strukturze gładkich ryfli oraz lameli z wyraźną strukturą drewna tworzą stylowe elementy dekoracyjne budynków. Dzięki niskiej wadze nie wymagają specjalnych systemów mocowania, a ich montaż na elewacji jest znacznie prostszy w porównaniu do tradycyjnych rozwiązań tego typu. Do montażu będą potrzebne mieszarka wolnoobrotowa, mieszadło koszyczkowe, przyrządy miernicze, narzędzia do cięcia, paca zębata, w zależności od równości podłoża cztery lub sześć milimetrów, paca z papierem ściernym, kielnia, wiadro, gąbka i pędzle. Przygotowanie podłoża. Podłoże musi być równe, nośne, zwarte, suche, pozbawione wszelkich substancji utrudniających przyczepność. Podłoża mineralne powinny mieć wiek co najmniej dwudziestu ośmiu dni, a warstwa zbrojona siatką w systemach ociepleń co najmniej trzy dni. Powierzchnie, na które przyklejana będzie okładzina, muszą być bezwzględnie zagruntowane farbą gruntującą Greinplast P P, a część powierzchni obszaru styku z gruntem odbojem powinna być obowiązkowo zabezpieczona izolacją przeciwwodną. Przygotowanie i rozplanowanie paneli. Przed przystąpieniem do montażu należy odpowiednio zaplanować rozmieszczenie paneli na danej powierzchni, tak aby uniknąć powstania zbyt wielu odpadów, a łączenia ich krótszych boków nie przebiegały w jednej linii. Należy zwrócić szczególną uwagę na dokładność i estetykę ich wykonania. W innym przypadku łączenia te będą nadmiernie eksponowane. Nakładanie kleju. Powierzchnię, na której montowane będą panele, należy pokryć równomiernie klejem Greinplast K A biały przy pomocy pacy zębatej. Klej należy nakładać na taką powierzchnię, która umożliwi przyklejanie paneli do świeżej jego warstwy. W przypadku powierzchniowego wyschnięcia nałożony klej należy usunąć i zastąpić świeżym. Mocowanie paneli. Po wstępnym ustawieniu panel całopowierzchniowo mocno docisnąć tak, aby klej pokrył całą jego spodnią powierzchnię, a nadmiar kleju wypełnił łączenia, co zapewni szczelność całego układu. Nie dopuszcza się przyklejania paneli częściowo tylko pokrytych klejem. Narożniki zewnętrzne można wykonać docinając panele pod kątem czterdziestu pięciu stopni lub na styk, wystawiając panel o całą grubość jednego elementu. Nadmiar kleju niezwłocznie zebrać, a następnie panele przemyć całopowierzchniowo mokrą gąbką, tak aby nie dopuścić do zaschnięcia kleju. Szczególną uwagę należy zwrócić na obwodowe uszczelnienie klejem całej powierzchni. Nie można dopuścić do powstania miejsc, w których woda będzie penetrować w warstwę kleju. Tak wykonane powierzchnie pozostawić co najmniej na dwanaście godzin do wyschnięcia. Czas ten wydłuża się w okresach wysokiej wilgotności i niskiej temperatury. W tym czasie powierzchnie muszą być osłonięte przed oddziaływaniem wilgoci i wody. Niedopuszczalny jest montaż w temperaturze poniżej pięciu stopni Celsjusza.
Wykonanie warstwy dekoracyjnej. Na suchej powierzchni wykonać co najmniej jedną warstwę podkładową Greinplast F L A zabarwionym w kolorze podkład, w sposób zapewniający dokładne i równomierne pokrycie całej powierzchni paneli, stąd dopuszcza się wykonanie drugiej warstwy podkładu. Następnie po pełnym wyschnięciu warstwy podkładowej, po minimum sześciu godzinach, wykonać warstwę dekoracyjną poprzez nałożenie co najmniej dwóch warstw lazuru ochronnego Greinplast F L A z palety dwudziestu ośmiu kolorów. Należy pamiętać, że podawane czasy mogą różnić się w zależności od warunków pogodowych. Warstwę dekoracyjną nakładać płaskim pędzlem wzdłuż pojedynczego panela. W celu poprawienia parametrów roboczych zaleca się dodanie do lazuru Greinplast F L A do dwudziestu pięciu procent wody. Ilość stosowanych warstw i sposób aplikacji powinny umożliwić szczelne pokrycie całej powierzchni wraz ze wszystkimi jej krawędziami oraz uzyskanie zamierzonego efektu kolorystycznego. Bardzo ważne jest, aby przy wyższych temperaturach wykonywać warstwę dekoracyjną na osłonięte, nierozgrzane podłoże. Szczegółowe informacje dotyczące produktu zawarte są w dokumentacji produktu.